Jesteście tutaj obie.
Bryce!
Zastanawiałem się, kiedy dotrzecie.
Na krew Stwórcy, co się dzieje? Krwawisz.
Ludzie Howe'a znaleźli mnie pierwsi. Prawie mnie tam zabili. To nie może ujść mu na sucho. Król! O!
Bryce, musimy cię stąd zabrać.
Ja obawiam się, że nie przeżyję, jeśli wstanę. Tylko jeśli gotowa jesteś zostawić tutaj kawałki mego ciała, dziecinko.
Bryce, nie czas na żarty! Kiedy ludzie Howe'a sforsują bramę, zaraz nas znajdą. Musimy ruszać.
Ktoś musi dotrzeć do Fergusa, powiedzieć mu, co się stało. Tak, zemsta.
Bryce, nie! Przejście dla służby jest tutaj. Możemy razem uciec i znaleźć dla ciebie jakąś uzdrawiającą magię.
Zamek jest otoczony. Nie dam rady.
Teyrn ma rację. Ludzie Howe'a nie odkryli jeszcze tego wyjścia, ale otoczyli zamek. Trudno będzie się przedostać.
A więc to ty jesteś Duncan, szary strażnik?
Tak, jaśnie pani. Teyrn i ja próbowaliśmy dotrzeć do ciebie wcześniej.
Moja córka pomogła mi się tutaj dostać. Chwała niech będzie Stwórcy.
Nie jestem zaskoczony. Obawiam się, że twoje podziękowania mogą być przedwczesne. Wątpię, czy go ocaliłem.
Cokolwiek zrobimy, musimy działać szybko. Nadchodzą.
Duncanie, błagam. Zabierz moją żonę i córkę w bezpieczne miejsce.
Tak zrobię, wasza lordowska mość, ale obawiam się, że muszę poprosić cię o coś w zamian.
Co tylko zechcesz.
To, co dzieje się tutaj, jest niczym w porównaniu ze złem, które grasuje po świecie. Przybyłem na twój zamek w poszukiwaniu rekruta. Zagrożenie ze strony mrocznych pomiotów wymaga, bym odszedł stąd wraz z nim.
Ja rozumiem.
Tak naprawdę to właśnie na tobie mi zależało. Zabiorę Ternę oraz twoją córkę do Ostagaru. Opowiemy Fergusowi i królowi o tym, co się stało. Następnie twoja córka wstąpi w szeregi Szarej Straży.
Jeśli Howe'a dosięgnie sprawiedliwość, zgadzam się.
A więc oferuję ci miejsce w szeregach Szarej Straży. Walcz razem z nami.
Poinformujemy o wszystkim króla i to on ukarze Howe'a. Przykro mi, ale obowiązki członka Szarej Straży są ważniejsze nawet od zemsty.
Howe sądzi, że wykorzysta chaos na swoją korzyść. Pokaż mu, że się myli, dziecinko. Dopilnuj, by sprawiedliwości stało się zadość. Nasza rodzina zawsze na pierwszym miejscu stawia obowiązek. Mroczne pomioty muszą zostać pokonane. Ruszaj dla dobra swego i całego Fereldenu.
W takim razie musimy jak najszybciej wyruszać.
Bryce, jesteś pewien?
Nasza córka nie zginie w wyniku zdrady Howe'a. Przeżyje i zrobi coś dla świata.
Kochanie, ruszaj z Duncanem. Będziecie mieli większą szansę na ucieczkę beze mnie.
Eleonoro.
Cicho, Bryce. Żeby dać im czas, zabiję każdego bękarta, który wejdzie przez te drzwi, ale ciebie nie opuszczę. Więc żyj, kochanie. Przyłącz się do Szarej Straży i rób co właściwe.
Przykro mi, że do tego doszło, kochana.
Mieliśmy dobre życie i zrobiliśmy, co się dało. Teraz to sprawa naszych dzieci.
No, ruszaj, dziecinko. Ostrzeż brata. I wiedz, że kochamy was oboje. Jesteśmy z was dumni.
Sforsowali bramę. Musimy ruszać. Już!
Żegnaj, kochanie.